Cześć moi drodzy! Profesjonalne obiektywy dla filmowców serii Cinema są manualne. O, albo ten obiektyw na przykład, budżetowy anamorfik, który ma już wbudowane zębatki właśnie do follow focusa, który też może być przydatny. Mówiłem o tym kilka lat temu w tym filmie o ostrzeniu manualnym. W obiektywach fotograficznych nie znajdziemy takiego rozwiązania, dlatego z pomocą może przyjść taka gumowa nakładana zębatka. Jak ostrzyć? Możemy ustawić w aparacie funkcję Focus Peaking. W tym wypadku na żółto pokazuje mi miejsce, w którym jest ostrość. Oprócz tego to rzecz jasna zoom. No dobra, ale co w sytuacji, kiedy kamera jest w niedostępnym miejscu, na przykład na masce samochodu, albo na wysięgniku, na kranie, na gimbalu gdzieś wysoko, albo gdy po prostu nagrywamy solo, w pojedynkę swojego vloga. Musimy wtedy zrezygnować całkowicie z manualnego obiektywu? Nie do końca. Ja na przykład często radziłem sobie w ten sposób, że stawiałem w miejscu, w którym będę stał, na przykład statyw albo krzesło, ostrzyłem na niego, po czym umieszczałem swoją osobę w tym właśnie miejscu. Ale to się sprawdza, gdy mamy do tego możliwości, albo gdy po prostu nie ruszamy się. I tutaj właśnie urządzeniem, które może być pierwszym poruszycielem i wskrzesić stare, czy też właśnie manualne obiektywy, może być bezprzewodowy follow focus. O właśnie coś takiego. W tym wypadku jest to Sonar sto osiemdziesiąt milimetrów na średni format z Pentacona six T L i MagicFIZ od SmallRiga. Bardzo precyzyjny. zero przecinek pół nanometra. Zasięg sto metrów. W zestawie mamy kilka elementów. Mamy też taki mały wyświetlacz, który wskazuje nam kanał, jest ich tutaj aż szesnaście, i miejsca, bo możemy zrobić markowanie. Co ciekawe, kalibracja albo może być automatyczna, albo też manualnie możemy skalibrować nasz obiektyw. piętnastomilimetrowa rurka. No i w zestawie jest też drugi taki motor. Do czego? Do zooma. Tak. Możemy jednocześnie sterować i ostrością, i zoomem. MagicFIZ ma system awaryjnego zasilania, to znaczy zapamiętuje już skalibrowane obiektywy, no i właśnie marki. To oznaczenia, które możemy sobie ustalić dwoma kliknięciami. Wtedy ta pozycja zostaje zapamiętana, możemy do niej łatwo wrócić. To urządzenie może być w rękach tak zwanego focus pullera, czyli ostrzyciela, który jest gdzieś dalej, który jest obok operatora kamery. I po podpięciu tędy podglądu dokładnie może precyzyjnie ostrzyć nasz obraz. Ale z drugiej strony mamy jeszcze coś takiego, czyli rączka, do której wpinamy baterię, taką kanonowską serii L P E sześć. Ten motor może być zasilany dwojako, albo z baterii N P, albo też właśnie po podpięciu kablem może być zasilany bezpośrednio z rączki.
Zobaczcie, w tej rączce również znajduje się gałka. Ona jest bardzo precyzyjna, działa pod pewnym oporem, właśnie po to, abyśmy mogli idealnie doostrzyć co do milimetra. Na górze oczywiście znajduje się prawie jednocalowy wyświetlacz, który wskazuje nam kanał, baterię, marki i również wartość e, ostrzenia. Mamy również przycisk R E C, który działa po kablu lub po Wi-Fi, w zależności od tego, z jaką kamerą e, to synchronizujemy. Tutaj natomiast mamy wskaźnik baterii. Jest ok, co nie? Gdy na focus pullerze klikniemy R E C, to zaczyna nam mrugać. Możemy tu zmienić kolor. Patrzcie na to. Odkręcamy rączkę, wypinamy górną część i zakładamy na nią. Z boku montujemy takie mocowanie, na które montujemy albo ekran, albo coś takiego. Podpinamy telefon, przestawiamy kamerę. Kamera jest tam. Tada! <laughs> Haha! Słuchajcie, ile czasu można zaoszczędzić w ten sposób, gdy filmujesz siebie. Zobaczcie, mogę przebywać w innym miejscu, odwrócony od kamery i jednocześnie precyzyjnie ostrzyć. Wiecie, kiedy jest ułatwienie? Czy tego typu sprzęt przyda się w przypadku bezlusterkowca? Jak najbardziej właśnie, no choćby nawet tutaj przy tym obiektywie Sirui. Teraz mam założoną klatkę SmallRiga. Mam ją założoną po to właśnie, aby móc przymocowywać inne dodatkowe akcesoria. Zazwyczaj używam klatkę osiem S I N, dlatego że jest wygodniejsza. Ma tutaj wcięcie na przycisk R E C. Tutaj SmallRig no trochę tego nie przemyślał, ale zamieniłem z osiem S I N-a, dlatego że jest tutaj odpowiednia szerokość, aby zamocować dodatkową właśnie rączkę. Okej. Oczywiście możemy też je zamocować od dołu. Jest na to tutaj miejsce, są gwinty, ale wtedy będziemy mieli problem, aby zamocować kamerę do statywu, aby zamocować szybko złączkę. Więc zrezygnujemy z tego pomysłu. Dopasujmy nasz motor. Tak, zostawmy sobie kabel, będziemy korzystać z zasilania z rączki. Przymocowuję mocowanie, o którym mówiłem. Zasilanie. Włączamy motor i zróbmy kalibrację. Możemy to zrobić stąd albo z motoru. W tym momencie już jest skalibrowany obiektyw. Dobra, zobaczmy w terenie, jak to działa.
Fajne miejsce. Myślę, że jak spadnie śnieg, oby. Nie za dużo, ale trochę. Zimą tutaj właśnie w święto będzie niesamowity klimat. Ta rączka, potwierdzam, jest bardzo precyzyjna i następnym razem, gdy będę filmował na Sirui, to na pewno będę ją przy sobie. Jest to po prostu bardzo wygodne. Ostrzenie. Taki trochę półautomat się robi z obiektywu. Co do follow focusa natomiast, urządzenie bardzo równie precyzyjne, czterdzieści godzin na baterii ma wytrzymać, rączka dwadzieścia, więc w ogóle nie mamy się o co martwić. Mamy też w zestawie dodatkową obręcz, którą możemy sobie tutaj nałożyć i ją mazakiem oznaczać, jeżeli bardziej praktykujemy takie manualne podchodzenie do ostrzenia. Ogólnie rzecz biorąc, to ciekawy zestaw dla już zaawansowanych operatorów, ale też dla operatorów, którzy chcą wyskoczyć na wyższy level, czy też właśnie dla solo videomakerów. Być może zastanawiacie się, dlaczego telefon, dlaczego iPhone, może być też Android. Po prostu podgląd z aplikacją Edge czy też Red Komodo pozwala na <laughs> korzystanie z telefonu. Działa to w przypadku Alfy nie super płynnie, ale wystarczająco do takich rzeczy jak teraz. W przypadku Reda jest to dużo szybsze, chodzi o podgląd. No i właśnie masz to od razu przy sobie. Jest to wygodne. Co prawda podgląd w formie ekranu dałby większe możliwości, większe funkcje, wyraźniejszy obraz, ale musiałby mieć też transmisję wideo. Tego jeszcze tutaj na kanale nie było i póki co nie posiadam takiej rzeczy, ale posiadam już właśnie MagicFIZ od SmallRiga i Ty również możesz go mieć, wynająć w Kilarencie, bo jest dostępny, więc zapraszam. Moja kurtka już chyba przemokła zupełnie, siadam na trzeciej ławce, każda jest mokra, ale czego się nie zrobi dla mm, skończenia filmu. Sobota wieczór, lecę. Do zobaczenia. Widzimy się, no chyba już niedługo. Kurczę, na Instagramie jestem, Adrian Kilar po prostu. Jeżeli chcesz y, widzieć, co tam u mnie y, przedpremierowo czasami, to, to, to co będzie na YouTubie, to czasami pokazuję wcześniej, albo jakieś może tutoriale tam będą. Mam plany, zobaczymy. W każdym razie zapraszam. Może w końcu uda się dobić do dziesięciu tysięcy.